Obudziłam się z niepokojem na klatce piersiowej. Stworek klęczał na niej i opierał się obiema łapkami o moje obojczyki, gotowy w każdej chwili chwycić mnie za szyję, ma się rozumieć z powodu niepokoju, jakiego czuł całym sobą. Cześć! Przywitał się ze mną i trwożnie rozejrzał się wokoło swymi wielkimi oczami. Co prawda były one mniejsze niż u stracha, który stał w postaci słomianego ludka na polu nieopodal mojego domu. Przywarł do mnie mocno, całym ciałkiem. Słyszałaś ten szmer? Przytulił policzek do mojej szyi, a jego łapki wpiły się w moją skórę jak macki ośmiornicy. Cześć. Słyszę. Jego stan ducha w takich sytuacjach był mi bardzo znany, tylko przyczyny znaleźć nie umiałam. Czy ty jesteś niepokój? Chciałam się upewnić i z trudem odkleiłam go od siebie, zamykając go w dłoniach. Może to tylko stworek spokój gdzieś się krząta i to on tak szura, pomyślałam z nadzieją. Ale niepokój szybko mi to wyperswadował, trzęsąc się w mych dłoniach jak galareta. Rozglądałam się po pokoju, mając nadzieję, że spokój się odnajdzie i poczujemy się od razu lepiej. Szukałam wzrokiem mojego wieczornego stworka pełnego spokoju, z którym tak wspaniale i lekko mi się zasnęło. Niestety, nigdzie go nie było. Poduszka, na której spał tak słodko, zwinięty w kłębuszek, jak czarodziejski kiciuś, była pusta. Jedynie wgłębienie na jej środku świadczyło, że ktoś na niej leżał. I z tego powodu całkowicie ogarnął mnie niepokój, związany także z obawą o los spokoju. Bo gdzie on się podział? Za oknem nadal coś szemrało i był to dźwięk, który powodował, że mój nowy stworek, niepokój, bardzo się tego dźwięku bał i mnie również to niepokoiło coraz mocniej. Podeszłam do okna na palcach i delikatnie odsunęłam rąbek zasłonki, nie ruszając firanki. Wetknęłam oko w oczko firanki i próbowałam dostrzec tę istotę, która kazała nam się obydwojgu niepokoić. Najwyraźniej coś robiło sz, sz.
Ale niczego nie udało nam się dostrzec. Ani mnie, ani niepokojowi. Nagle firanka sama się rozsunęła, okno otworzyło z trzaskiem i wraz z silnym podmuchem wiatru wpadł do sypialni olbrzymi strach. Szeleścił swoim słomianym płaszczem i wybałuszał na mnie ślepia. Niepokój, nie mogąc znieść tego widoku, gdzieś się rozpłynął, tak jak to się stało ze spokojem. Strach wskoczył mi na ramię i cały czas, robiąc szu, szu, dmuchał mi do ucha swym przerażonym oddechem straszne opowieści. Wiatr rwał firankę, a okno tłukło się o ścianę i framugę. Drzewa gięły się na wszystkie strony, targane wichrem. Nadciągała czarna chmura. Kotłowała się, kłębiła, siekła swymi łzami wszystko, co na swej drodze napotkała. Zawodziła i głośno płakała, a im głośniej to robiła, tym straszniejsze zjawiska na niebie były widoczne. To burza! Zawołała odwaga, która nie wiadomo skąd znalazła się nagle na moim drugim ramieniu i rozkazała: Zamykaj natychmiast okno! Był to fragment książki o stworkach, humorkach, którą napisała Beata Goździk. Czytała autorka audiobooka noszącego tytuł Bierz plecak i lecimy, dostępnego w księgarniach internetowych.